I've been dodging butterflies before I could
Niebieska.
Jak to zrobiłaś?
What's this lot gonna do to me?
How did you do this?
Uh-huh.
Do you did? Do you?
Zapytacie, jak to zrobiła?
<laughs>
<laughs> Mam niebieską.
Go this way.
Pasuje tego seta, ładna.
Lutnie. Tak, do tego seta pasuje, pasuje.
I też masz ulta zmienionego.
Tak.
No spoko wygląda.
Takim, ty, to jest, ty, to jesteś tym chomikiem niebieskim?
Oh, either way.
Jo, chomiczówkę.
Ja jestem wiewiórą.
Opiła się chomiczówki.
Always a step ahead.
To jest jedno z wcieleń wiewióry naszej z tego. Wiecie, że ja go do wóra skończyłam. Boże, jaka to
Help the team.
Wiem,
cudowna gra.
Wiem.
widziałem, zacząłem oglądać ostatni odcinek. Wczoraj bym pra- oglądał, ale nie
Mam takie pytanie, czy będzie spoiler.
What's over here?
oglądałem.
Ja i chciałam to podzielić na dwa, ale tam się nie da.
Pomóc ci na dole tam i tu?
To są trzy godziny akcji.
Want to see what we do for
Tak.
No, widziałem, że trzy godzinki. Chciałem oglądać na żywo, ale już zmęczony byłem.
Atreus przeżył?
Nie powiem ci, no.
Stretching time?
Nie spoileruj tutaj.
Nie spoileruję, kurde, nie wiem, nie oglądałem tego.
Hauntingly familiar about all this.
Drogie czytałem.
Chłopie.
Biegnę z lutnią. Lutnią?
Jo, lutnij mu
Z lutownicą.
See it?
tam. Lutnij, nie patrz. Lutuj.
Yeah!
Lut, lut, lut.
Hey, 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 ow!
Lut, lut, lut.
Any trails?
Lut, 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 lut.
Wczoraj skończyłaś, nie?
Lut, lut,
Czy dzisiaj?
One nie skręcają, one nie skręcają.
lut.
Wicked.
Te pierwsze.
Te pierwsze kółka nie skręcają.
Calypso?
O Boże.
Wczoraj skończyłaś? Czy dzisiaj?
Bounty Hunter.
Jeszcze to kręcące się gunwo.
Bounty Hunter.
Do drzew.
Bounty Hunter. Bounty Hunter.
Just follow my tail.
Bounty Hunter. I on do mnie podchodzi, bo pieniądze będzie za mnie kradł. Bij go, czemu ty go nie tłuczesz, jak on mnie tłucze?
No, that way.
Ten czy sobie jednego kupcie.
Jezu, jacy wszyscy kurczę nerwowi dzisiaj.
It's not even my birthday. I
Kurde, nie tego chciałam, okej.
Dużego biłem.
I'll say so. Everything got just a little bit keener. Drop your gold and run along there. Hey, how you going anywhere? Leave it.
Ale ty creepa nie bijesz, ty... Eee.
What do you reckon? Always wanted to go this way.
Ja się tankuję, więc y, ja z Unfrym będziemy tankować.
Dziebie.
Unfry trochę jeszcze damage'a będzie miał,
Let her rip.
Jak tu u nas ziomal stwierdził, że...
a ja...
A i umieram przez to.
A reckoning!
No a ty bijesz czy biegasz dookoła mnie?
Yes, still nah.
Tamten mnie zablokował, nie mogłem przejść.
A to Tibaldus! <laughs> Ja mówię, na kogo tak tam narzeka?
Trollololo.
Chyba jeden dzień mnie nie było i już.
I już zapomniałeś, jak się gra w Dotę, nie?
Got any scrog?
Zapomnieliście, że, to, że tak potrafię pięknie grać.
Not yeah. I aim to
To kuźwa dwa razy próbowałam zdinować tego creepa i nie trafiłam.
This way.
<laughs> Masakra.
Just follow my tail. Paws a peddling. Yeah, I throw some shade. Ah, more fun this way.
Bibo, ty się leczysz teraz, nie?
My tail's a sail. What, another one? Rack off.
Bingo.
Where do you think you're going?
Zabiłbyś.
I'm field smart.
Tego bij.
Biłem go. On też umrze. Dawaj drugiego.
Bardzo dobrze.
I like to swap on the fly.
Zabi- Nie za bardzo bym go zabił, bo many nie miałem.
People look all sorts of wrong.
Ale ty autoatakujesz.
Always a step ahead.
Kurde, jak on go tam ratuje cały
No tak.
No, no to do tego mana nie jest potrzebna.
czas.
No to go autoatakowałem.
Bardzo dobrze.
Time to kill something?
Bij to, bij to, dobrze.
Hey, you want to see something really cool?
Ja się muszę troszeczkę uleczyć, zaraz wracam.
I'll lead the way. Here's a happy little fella. Yep. What? This way?
No, mana! O, uwaga, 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 bo on biegnie.
Get littering, bro.
Ajen.
One in the groove. Look, I don't need to be a god here. Let's just win this, Archie. And
Ona jak wbije ulta, to mnie nie zabije, nie?
where's the murder? Don't let him hide me!
Tak.
Well, ain't this cute? That's the one.
No, piszon.
Wiedziałem, że on tu podejdzie.
Yeah.
Czekał tylko, aż będę miał mało żyćka.
No to dziwne.
No ale kurde, wzmocnili creepy te swoje, że ci jakiś ten.
I'm not opposed to taking the occasional bounty.
To trzeba do lasu
Powolutku.
Yeah, I see it.
odchodzić.
Bang on, of course. Hey, you ever been shot?
Oj, te kiesa mają na midzie.
Tak.
Tak.
Just follow my tail.
<gasps> O, ma już ulta.
Sorry.
Mm, ty gadzie mały, dobra.
Not far, is it?
Jezu, przeżyłam to. Nie wiem jak.
To tak zapiernicza jak dziki.
No bo jest szybko.
Jak ja to przeżyłam? Ten Jagger taki jest.
O, te kiesy.
Nie umie.
Kurde no.
This one walks towards the dark.
Nie zdążyłem, cały czas miałem... Nie wiem, czy miałem stuna, czy ja nie umiałem.
Pozamiatają nas tam u góry.
No, ale teraz przyszedł Tekis, nie?
You ever feel really exposed?
No, skankował.
Sweet as, I should get heaps of these.
Gdzie był nasz wart?
Tu jest wart, tu jest wart, tu jest, tam jest wart.
Always on the right trail. It's how I live. Flat out.
Teraz mam niebieskiego. Niebieską szczałę będę miała.
Now you tell me.
Przyjdę na topa się pochwalić z tą szczałą.
Have a quiz.
Tu jest, uważaj.
Uh-huh. What's a warning shot?
The woods will always want the dead.
No, this way.
Ale Nekro, jak przyjmie tą moją szczałę.
Się opłacało, zabiłem go.
Probably the right way.
Jak będzie ten na swoim duszku, to będzie dobrze, no.
Here's a piss. Route shot. Seen some chin up.
O, Jagger przyjął.
No akurat, kurde, nie ten co trzeba.
The merchant of death
Get stuck.
Kurde, twardy jest, jak nie wiem co. Co on ma?
wanders
A.
Nie mam many więcej.
A, ja nie, nie, nie. A Tibaldus posiada co on to posiada?
I'm keen. Not literally, of course. Yeah.
Take no joy in seeing
Got heaps of them.
Kuźwa, nie idzie tego zabić, dziadostwa. Czemu zadaje takie obszarówki jakieś, halo, haha.
In time.
Ja mam dziesięć sekund ulta.
They couldn't stop me.
To?
Ma, ale mam Blade Maila już.
sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Nails.
O, te kiesy, fuck.
A, bo nulta rzucił.
Czemu snajper w dżungli lata?
Kurde. No, te te kiesy tutaj się nie spodziewałem.
Uh-huh.
No.
Trochę mnie zaskoczyły.
Jeszcze z dobrej strony zachodzą te T K S-y, nie? Bo u nas tak
Hmm.
No, nie było ich widać w ogóle, no.
samo przyszedł.
Yep. Yes, please.
Muszę, musisz więcej hapsów. Serducho jakieś chociaż czy coś.
No, będę miał, będę miał.
Kill something.
Najpierw chcę... O!
Co?
I'm keen.
Najpierw jeszcze potrzebuję tysiąca dwustu, będę miał ten, będę miał yy, z Mjolnirka, czy Maelstroma.
Nah, yeah.
I będę robił serduszko czy coś.
None of those Go this way looks clear.
O ja jego!
Trail. Stand right here.
Czwórka! Bestia jeszcze przyszła.
No worries.
Jo.
No, oni już wszyscy będą tam.
Pushing top! No ty Tibaldus
It's all on the
No.
junglujesz.
Ja na razie nie mam pusha takiego, wiesz?
Do mnie pretensje, pushing to.
Ale Tibaldus jungluje.
Już ich tam nie...
No jak u nas jest czterech.
I'll do the right way. Get working. It's good, it's better, and you can plain old me.
Leję go, leję go, leję tym, czym mam.
We can make a little pause. How about short
Gdzie on uciekł?
Tak jest.
A zginął.
One in the groove.
Your middle tower faces a terrible test.
Anyone know where we're going? Nothing to it.
Ulfry, gdzie ty byłeś?
Will always want
Always.
Ja na bocie.
No, no właśnie zauważyłem, że cię nie było.
No.
Dopiero jak mnie zabił.
How many of these creeps are there?
Przed chwilą była walka na bocie, więc...
Did you see
Kazali puszować to topa, ale to chyba tek jest przyleciał, czy mi się wydawało?
No. Panie, ale to ty masz...
Oak nut?
Straszliwy ping masz. Dobra, uciekamy stąd.
Jest Juggernaut.
Run.
Nie, mam tak pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt różnie.
Ja mam ulta za sześćdziesiąt sekund dopiero.
It's all on the way.
Ja uciekam.
Jest już bestia.
Chrysalis.
Wiedzą, że mnie nie ma z wami, bo mam traka od Bounty'ego.
Wszyscy.
Bestia wchodzi.
Leć.
Paws are peddling.
Oj!
Sure.
To! Jak spłynąłem.
No mówiłam, że wiedzą.
Wiedzieli, wiedzieli. Ale wpadli i tak jakoś on.
Who doesn't love squirrels?
wonders.
Miałem pecha, bo się teleportowałem akurat na bestię szarżującą.
That's how I live.
O Jezu.
Ripper, wing it! Stay in the just doing my part. I'll get over it. Watch it. Just follow my trail.
No.
I want heaps of it. I usually keep things to myself, but I'll make an exception.
Idę na topa.
Jeszcze po ciebie wskoczyły pod wieżę, nie? No nie wierzę, kuźwa, z tymi tykietami.
No.
Jakie to zawzięte czasami ludzie grają.
Tak. Są. No, snajper, dwa itemki to chyba too much.
Ten mi zarzuca cały czas traki.
That'd rock anybody up. Hope I read it right.
Nothing is free in this world. You must earn your take.
Yep.
Ilu ich tam jest?
This way.
Bestia będzie, tankuje bestia.
Nie mam teleportu.
Go, go, go! You couldn't stop me. Always, always, and always.
Bounty.
Kurde, no tek jest.
Always.
Trouble takes the lives of two.
That's the one.
No nie mam stuna, no nie zastanawiałem. Tek jest mnie wysadza, ja nie mogę być sam.
Dużo hapsów i Blade Mail, nie?
No mam Blade Maila, Hubs to jeszcze.
Albo backup. Nie wiem, jak ten backup na tych jest działa.
No B K B właśnie. Jestem w trakcie B K B robienia, wiesz?
You creeps got something better.
Dwa i pół tysiąca mi brakuje do fulla.
Prod up.
Calypso ma dobre staty, dwa jeden, nie wywala się.
I'm keen.
Ja mam trzy siedem.
I'm a quick study. No worries. No, this way.
Tam jest Tek jest u góry.
It's what I do.
Naszej dżungli.
Sick of now. Oh, mate. Do you know how hard I had to work to get that thing the first time I up to that clip there?
I bestia tam szarżuje na to.
Yeah.
O, Bounty ma Silensa.
Nie uciekaj od nas wszystkich!
O!
Nie no, uciekłem, żeby was nie obijało.
Crouch.
I ult, i, B, i B K B włączyłem, więc nie wiem.
Jezu, jesteśmy fantastyczni!
I think get myself a new shooting ring. Just
I bestia.
I'm under attack. Just follow my tail.
Nie mam jak go przywiązać, bo ma bekawa.
Right now. Get it. It's gotta be the last one.
Wieża, wieża, czemu nie...
Trails.
Aha, dobra.
I'm keen.
Ktoś się tepie.
Teleportuje się już ktoś.
Doing my part.
Ulta ci rzuci.
Rattle the dogs. Tramping time.
Dobra, musimy wracać już.
I know just the trick.
Ja nie mam many, a ten już biegnie.
Uh-huh. Now you tell me. Push it.
Bounty już leci. Uciekłaś w krzaki,
Calypso tam
Już mnie nie ma,
uciekaj.
jest sama.
już mnie nie ma.
Dobra.
Yep.
Uważaj, leć.
Bestia leci.
Tak jest Vipera dupa.
Teraz moglibyśmy.
No bo on mi rzucił trzy bomby pod nogi.
Dobra, nie, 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 dobra, dobra.
Wrzuciłem, kurde, tego Blade Maila, nie zabiłem go.
Nie, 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 właśnie tak też myślałem, żeby tam skakiwać, ale takich dużo było.
Oni wskoczy bestia.
Tu jest bestia.
Jak wszyscy będą, to bestia snajpera widzę szuka.
Mm.
Tails a sail.
Ten Tekis jest straszny, okropny.
Oh, so
Mam silensa.
Uh-huh.
Torn from blood and bone.
A forest from the tree. And to do some
Tekiesa nie widać, uważajcie.
Pościg!
Tekiesa nie widać, uważajcie.
Pościg!
Tekiesa nie widać, uważajcie.
and all wrapped up.
Nice, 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 nice.
Two wonders of wood.
Backup leci.
It's what I do. Ripper. Can always use more trees.
A, bo tek jest.
What this way?
No na midzie jest Tekis.
Got ya!
On się telepnął na swojego bota. Kurde, no nie zabiję go, no. Jest straszny.
No, czy jego jest ciężko, bo on cię wysadzi.
Am I here and there? Or neither here nor
No właśnie, kurde, dopiero wyszedłem, dopiero wyszedłem z tego, no dopiero wyszedłem z...
Pojedynczo on cię wysadzi.
Myślałem, że to któryś z was się tepie.
Ja się też teleportuję na topa teraz idę.
Enough yakking!
Tam bestia jest u góry, uważaj.
No luzie, dzieciaku.
When's the murder start?
Nawet nie zdążyłem odebrać tego, Maelstorma, nie?
Flat out. Who we fighting? I know just the tree.
This one walks towards the
You smell something?
Jak ty go załatwiłeś?
dark.
O, i co to to?
Szybko.
A skąd on się wziął tam?
I'll lead the way.
No, no na niewidce chodzi, proszę pana.
Tak jest koło meduzy.
Yeah. Gap it. Not yet.
Tylko Butterfly mnie ratuje w tym momencie.
No ale te kiesy mają blinka.
Idę, idę, idę.
Never. Damn. Here's a hat. Well, I could have been invisible.
Ale wytankowałem się.
Scurry out. No worries.
Ale już nie, zginę. Ale te kiesy to już to dużo wyjaśnia. Te kiesy mają blinka, dlatego kuźwa tak są
People with your attitude just rub me the wrong way.
Będzie rzucał ulta, nie?
i ich nie ma.
Jo.
Sorry.
Wszystko przystawił.
Kurde, użyłem ulta już z pani...
Bounty. Jeszcze, jeszcze bounty.
z panice. Tu, bestia!
Ale ja nie mam many. Mam
Ale ja
Nie macie
problem.
mam ulta,
many.
Let them steer.
mam wszystko. No co tak?
Guess what comes next? Rattle the
Unzy jak im rzuca. Bounty.
pedal.
Lej go, ba-
Keeps
Senty!
Got any scrub?
O Boże, ale jesteście fantastyczni.
Nice.
Dawajcie dla mnie ten item.
Dobrze. <laughs>
The enemy
Yes.
Ja widzę.
tower falls to oblivion.
Okej.
<laughs>
Just follow my trail.
Ale te kiesy to rakowisko, nie?
No, ciężko jest to. Kto tu wraca? Już ktoś wraca, to ja idę, szkoda czasu, nie zrobię nic z tym.
Tu, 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 tu.
Stay in the trees. No, this way.
Siu.
Eee, leszczu.
This way.
Chciałbyś.
<laughs> Leszcz.
<laughs>
Zobacz, jak mnie goni, te.
Pretty neat sectory thingy. Here we go again. Sure. It's funny, Spruce, it's really unwinding.
Musiałem cię zostawić, sorry.
Not yet. Right.
Nice.
Nie ucieknę przed tym mamutem.
Jak te kiesy nie żyją, to,
Choice. Got heaps of them.
to ja puszuję.
Trójka.
O, Kurczybynio, no. A co mi daje ten?
Mm.
Set autocast and throw the targeted coś tam.
Próbuję podejrzeć Tekrofosa, ale cały czas mi znika z mapy, co on tam ma.
To nie za bardzo. Bestia też coś tam ma. Dobra, mam serduszko.
Ktoś ma Radiansa. Tu jest Necro i ma Radiansa. Na stówę.
Okej.
Tu, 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 tu.
Tu ktoś w panice. O, tu jest Nekros.
Bestia, Blink, Vanguard. No i backup to najgorsze chyba.
Hello!
A ten ma Silensa.
Bounty ma, no.
Już się tepię do ciebie.
Are you sure this isn't killing?
Nie dam rady.
Tails.
Za dużo ich tu. Prawie zabiłem tego gówniarza. On tu stał cały czas. On tu stoi.
Time to kill something? This way looks
Ja się dałem spajtować jak debil.
Who we doing my Now I'm I can take the kick.
Tu nie podchodź. No, no, no. On tu jest.
Can you
Tu jest bomba. Nie podchodzić tam.
Pick a line.
Nice, ole pię, co to było, ty? Uuu.
Ole ich
Kurwa, ale głowica
Czy
pozamiatała.
potem.
ktoś to nagrywał? <laughs> Czy ktoś to
Nie.
Trails.
nagrywał?
Akurat nie. Nekrofos umiera.
Yeah, I throw some sh- Just keep it. Yeah, no, me. Go, go, go. Uh-huh.
Nice.
I'm always on the trees.
Of blood and bone.
Uh-huh. What in all?
Kurde, poza...
Attack!
I'll suss it.
Sparks that may blaze into a skirmish.
Yeah.
Co tu kupić? Sama nie wiem.
Yep.
Ja składam tego, Butterfly'a.
Mjolnira teraz składam.
Pewnie te same itemy, co zawsze, które sprawiają, że jestem taka fantastyczna. <laughs>
<laughs> Pierdziel.
Tak jest.
Tutaj przejmij. Tam cię ktoś napadnie, nie?
Ciebie, kurde.
No napadnie cię.
How about a shortcut?
Zobaczy taką wiewiórkę.
Are fortified.
Nie.
Z harfą.
Jo.
Nie mogę, bo nie mamy drugiej wieży.
What? This way?
A, o, to dupa.
O, o. Mm.
To dupa.
Honestly, this is about all I need to get started. Pause and headless. And
Dobra, mam Mjolnira.
always on the right trail.
Koło Calypso ktoś jest.
Bloody bounty!
Tak jest.
Tramping time.
A Bounty mnie goni.
Bounty cię goni. Tak.
O, to ja idę sobie topa pchać.
Fajnie.
Jasne.
Better not end up anywhere
Wszyscy są tutaj. O, już mnie widział Bounty.
Ja do ciebie Umfrey lecę zaraz.
I'll lead the way.
Już jest bestia. O, Ethereala ma!
The enemy's top tower has
Kurde.
Czekaj, Umfrey, idę do ciebie.
One in the groove.
Bestia ma Ethereala. Kochani.
Hey, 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 ow!
A co to ma nam dać do, do, do zrozumienia?
The enemy's top tower has
No ja trochę potankuję, ale snajper się trochę wykrzaczył, nie?
Snajpera ogólnie nie ma.
Niestety.
enemy's
No nie ma, no teraz słabo tutaj. Ja tankowałem, a on się dał Tekiesą.
Bekaba ma, nic nie zrobię.
Dał się Tekiesom zabić.
Uciekamy.
Snajper, no i tyle. Uciekamy.
That'll work. It's all on me. Got
Chociaż Unfree ja, to bym na waszym miejscu spierdalał.
That's for look.
Silensa mam.
You couldn't stop me. Look what you.
Jest jeszcze Bounty, a ten jeszcze jest. Bijcie go! Shit. Mam...
Here's a I caught you in a forest.
Ja uciekam.
Calypso ich tam pojedzie.
Ja, poczekuję, ja potrzebuję życia.
One. Can always use more trees.
Ładuje mi się, ale to jeszcze trochę.
Wicked.
Bez sensu. Za dużo ich chyba, co? Dwójka.
Nie, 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 nie.
Czy tu mi
When's the murder
Ale
pomoże ten
start?
nie macie, nie
Linken?
Ja mam ulta już i mam traka na sobie.
macie, jakbyście mieli tu sentry, jakbyście mieli tu sentry, to byście zaje, zajechali Bounty'ego.
Just follow my tail.
Bo on gdzieś tu nie krąży, jest tutaj w sklepie.
No nie mam.
Leave it. Sure, why not?
Czy Linken mi pomoże w tej walce, czy nie bardzo?
Great idea.
Tak średnio.
Ripper. Scurry out of
Dobra. Czy lepiej Monkey King Bara na przykład?
Tu jest.
Yeah.
Mm, masz Blade Maila? No nie wiem, co tam chcesz, buduj chyba.
Eye of Skadi będzie dobre. Trochę bardziej tankowny będę.
Calypso na skady.
No, chciał mi zarzucić traka, tak jest.
Jest przy tobie.
To nie opłaca, to nie mogę sobie założyć tego?
Do this way.
A w sumie po co mi tu bota?
Looks like this is goodbye.
Baraków nie ma, padły.
A co takiego mam brać?
<laughs> Nawet nie wiem kiedy.
A Radiance? O, Radiance'a sobie złożę. Radiance'a sobie złożę, mogę?
Anyone know where we're going?
Ty, Radiansa?
No.
Tam nie ma nic lepszego na szybkie bicie, czy coś?
Trying to kill something?
Czy Monkey King Bar ewentualnie?
Albo weź sobie tego. Eon Diska na przetrwanie, żeby tak cię nie zabijali.
The enemy's bottom tower has fallen.
Get off me!
Kończy się trak na mnie.
Uh-huh. Got heaps of them. Are you gonna be a problem?
Coś mi się stąd blinknął. Tak jest, miał blinka, tak?
Bestia. Tak, bestia tak jest.
Bestia.
Yeah, nah.
Tu gdzie wchodzicie pewnie warty mają.
I'm always on the right trail.
Coś... Dobra.
Whose stupid idea was to put these things here anyway?
Ja tu stoję sobie pod senty i nikogo nie ma. Eee, są na, na, na midzie?
I'm keen. I'm under a solid workout. No, this way. Acorn in your eye. No worries. You smell something?
You smell something?
I know just the tree. Look at this cloud. Glad I'm still. Sure. Hey, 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 right. It'll go the distance. Just doing my bit. Got ya. <laughs> Yeah, I see it. What's wrong? This way looks clear. I listen.
Dobra, wjeżdżamy botem.
Bounty mi zarzucił traka.
Tu gdzieś był.
Fresh, I tell ya. This way.
No gdzie te creepki, no?
What? This way?
Idę po creepy z mida.
Ja mogę tankować.
Who we fighting?
O!
Oni Rosza robili?
Idę do ciebie, Tibaldus. Idziemy, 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 idziemy. Dlaczego ty... Ale powolnie. Dobra.
Watch it. Okay, now, now gives me totally effect.
Bestia zrobiła.
Get a bit caught up there? Any blood trail? Not my fault they don't die.
Nie zginęły!
No widzisz?
What?
Radiant structures are fortified.
Don't let them hide me!
No dobra.
Got ya.
Idę tam do was.
Leave it.
Tu jest ten. Stan traka.
No, yeah.
Przyjdź do mi da.
Do you regret this? I'm keen.
Dawaj, Tibaldus, tak krążysz.
The enemy's bottom tower is gone.
Did you see a move? Yeah, no, now I'm... Just follow my trail. Find
Idę, idę na...
Forest
Idę do was.
flat out.
Mamy wszystkich tutaj.
Get along me.
pięć sekund do ulta.
Yeah. Yeah, I grow. Beyond.
Ua! Wstaję.
Seeking.
Nice. A, to, a zobaczcie, gdzie jest snajper.
A bestia uciekła?
Tak, patrzcie, gdzie jest snajper.
Uuu, głupia. No to jest standardowa kurwa ta.
The enemy's middle tower no destroyed.
Tails is
The enemy's the enemy's bottom barracks has fallen. The enemy's middle tower passes into history.
Now you tell me. I'm under I'm
Precipice of greatness.
always a step ahead.
Ale ja jestem fantastyczny na tej meduzie ostatniej jako tank.
Fantastyczny.
<laughs>
Bardzo, bardzo fantastyczny, to prawda.
Ja nic mówić. Jeszcze jakby Calypso nam trochę pomogła i coś grała, to...
No, a nie biegała po krzakach na farfie, na harfie grała.
To tak, tak. Zdecydowanie, zdecydowanie.
A nie z nami. Bo niebieska.
Jo.
To jest złośliwość, co?
No od
Patrzcie, bo to ta, bo to ta
Zobacz, M V P
Nie
nowa
jeszcze, jeszcze M V P.
chciała...
tane. Pa, coś mówiłeś do mnie, zobacz.
Zobacz, pa, pa, nowa, zobacz, nowa.
Pa. <laughs> Nowa lutnia.
Yeah.
A jest.
Nowa lutnia.
Nowa lutnia.
To ta nowa lutnia.
Ale im
Jo.
Tak jest.
wlutowała Calypso nową lutnią.
Tak jest. Sniper siedemnaście ka miał. Wyfarmione ma dużo, ale
Ale nic nie robił, nie, nie przydał się.
siedemnaście ka damage'u.
No, to będzie snajper u nas tak nawalać, nie?
osiem killi niby miał, ale
O, pięćdziesiąt pięć tysięcy Calypso miał.
nieźle, co?
No, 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 no. Dobra.